Undertale przez wielu uwielbiany, przez innych też. Świetna fabuła, postacie, muzyka, gameplay, achievementy?
What?
Tak, achievementy, które sprawią, iż jest to jedna z najtrudniejszych platyn, jakie są do zdobycia. Zapytacie, co trzeba dla niej zrobić? Grindować przez godziny zbieranie surowców, przejść serię niezwykle ciężkich pojedynków i zagadek, oszukać system podatkowy, a następnie to spieniężyć. Tak więc mamy co robić. Zapinajcie pasy, bo będzie grubo. Zaczynamy od upadku przez wielką dziurę, która prawdopodobnie wyglądała jakoś tak. Następnie spotykamy się z miłym kwiatuszkiem, który pokazuje nam swoje bullets.
I need more bullets!
Po interwencji naszej mommy jesteśmy w dobrych rękach, bo zaprowadza nas ona do pierwszego trofeum. Po lekkim spacerku, który sprawdza, czy nie mamy ujemnego IQ. Wow, udało się. Dochodzimy do miejsca zebrania pierwszego przedmiotu, który daje nam ciekawe trofeum. Okej. <laughs> Nie martw się, mam dużo pomysłów. Możecie być pewni, że to, co napisał tutaj twórca, jest równie prawdziwe, jak to, że Fagata jest dziewicą. Przechodząc dalej przez ruiny, dostajemy kolejne trofeum, rozwiązując z łatwością kolejne zagadki. Dochodzimy do domu Torielki, w którym wita nas chillowy ambiencik, relaks i odpoczynek, ale jesteśmy tu po trofea, więc zgarniamy dwa achievementy za zebranie itemów i wychodzimy piwnicą. Witamy w Snowdin, gdzie powitamy... Generalnie chłopaki to tacy bracia Da Vinci.
Da Vinci?
Tylko jeden udaje, a drugi nie. Papirusek chce nas złapać w swoje niesamowite pułapki, ale albo mu to nie wychodzi, albo sabotuje go nasz ziomek Sans. Po przejściu kilku z nich i zebraniu czwartego itemu dostajemy trofeum oraz kolejne za dojście do pułapki spaghetti. Następnie dostajemy się do głównego miasta, w którym stoczymy walkę z Papyrusem. Mała przerwa na posłuchanie muzy i umówienie się z nim na randkę, która wygląda mniej więcej tak.
Oh shit, what is that?
Kończymy tym samym krainę zimową i witamy w Waterfallsach. Ta muza jest chora. Generalnie teraz na tyłku siedzi nam rybia strażniczka, która poluje na nas przy każdej możliwej okazji. Dochodząc do deszczowej lokacji otrzymujemy kolejne trofeum. Po przejściu dalej i upadku w dół wodospadu walczymy z kukłą, która jest lekko pobudzona.
Widać, a nie czuć.
Widać, a nie czuć.
Przechodzimy dalej i szykujemy się na walkę z rybią strażniczką, którą męczyłem z jakieś 2 godziny, bo widzicie, nie gram zwykłego podejścia, a tak zwanego pacyfistrana, czyli nie zabijam żadnego stworzenia, a za to uciekam lub rozwiązuję wszystko pokojowo. I serio, polecam to podejście. Oprócz większej trudności możecie na przykład pofleksować się kołnikiem.
Walisz kołnika Mikrus.
Nie, to chyba ty.
Reain.
Psem.
Z konikiem i po kilku flexach konik odleci z egzystencji. Inni na przykład chcą, byś popatrzył na ich szpic. Ale dość tego, trzeba rozprawić się z pierwszym poważnym bossem. Jest, przeżyłem. Przeżyłem to. Przeżyłem. <laughs> Free, free, free. Dobra, tak więc po wymęczonej walce z Undyne dochodzimy do Hotlandu i najlepszego momentu tej gry. Ten gość. Ten gość to największy szef, jakiego zobaczycie. Zaczyna się niewinnie, bo od tylko lekko chorego quizu, w którym pomaga nam dr Alphys, której pokój wygląda tak. Przemierzamy dalej. Jak uwielbiam tą lokację, to jej gameplay wygląda tak.
Man, I'm gonna break my monitor, I swear!
O, kolejne trofeum. Następnie czeka nas znowu kilka zagadek, ale co to dla mnie? Lewo, prawo, dół, lewo, góra, dół, lewo, góra, góra, dół, prawo, prawo, góra, dół, lewo. I znów trafiamy na Metatona. Tym razem chce on nas wysadzić wszystkim, nawet tym psem. Na szczęście grałem w CS-a i wiem, jak defuzować.
Green, Green, what's your problem, Green?
Mettaton nie odpuszcza i teraz jesteśmy w odcinku kuchennych rewolucji. Tyle, że ja jestem popisowym daniem. Aby się od tego uchronić, musimy podlecieć naszym telefonem, który zamienia się w jetpack,
What? What?
Czemu Amelka?
na stertę półek o długości kilometra i unikając pocisków spożywczych, które zrzuca na nas Metatek.
What? Tego typu?
Uwielbiam tą grę. Po kolejnym zwycięstwie wjeżdżamy na najwyższy poziom Hotland i otrzymujemy kolejne trofeum. Tak, nie zdziwi was, jak powiem, że spotykamy Metka, ale tym razem śpiewa on o naszej śmierci i przygotowuje nam on już znaną pułapkę. Bo widzicie, o czymś wam nie powiedziałem. Ta zagadka pojawiła się już wcześniej i nazywa się Multikolorowy Labirynt. Jak może wiecie już po tym odcinku, ja uwielbiam gry logiczne, więc postanowiłem rozbić ją na czynniki pierwsze, aby pomóc wam ją przejść. Może niełatwo, bo to wymaga wiele praktyki, ale w jakimś stopniu rozwinę wasze rozumowanie przestrzenne i może dam wam cień szansy na zrobienie tego. Tak więc zacznijmy od podstaw. Dobra, wszystko zrozumiałe? No to lecimy. Zobaczmy, co tam się wylosowało. Okej, to jest całkiem dobry układ. Dół. Dobra, o. Dobra, nie wciągam już skrystalizowanych zozoli. <clears throat> Także wracając teraz, znajdujemy się w Core, czyli miejscu zasilającym całe podziemia. Mamy tutaj przyjazną rozmowę z Sansem.
Po czym wchodzimy do głównej bazy Core, za co dostajemy ostatnie osiągnięcie związane z fabułą. I teraz uwaga, najlepsze, co spotkało mnie i ciebie dzisiaj. Ostateczny boss fight z Meciem. Pierwsza faza jest dosyć standardowa, ale nadal bardzo przyjemna. Wtedy podstępem przełączamy przycisk na jego plecach i skoro pokonaliśmy ostatnią przeszkodę na naszej drodze, czas skończyć to, co zaczęliśmy. Czekaj, czekaj, a co z platyną? Aha, no tak. Tak więc, moi drodzy widzowie, czas zarobić poważny pitos. A na czym innym można najlepiej się wzbogacić, jak nie na przekrętach rachunkowych? Tak więc zapytacie, jak zostać milionerem Trim? Oto dokładny poradnik. Lecicie do łódkarza, który zaprowadzi was z powrotem do Waterfallsów. Następnie wysiadacie i przemierzacie tą drogę do sklepu, w którym wita was miły dziadziuś, który na pewno nie posłuży nam do nabicia niezłej prowizji na nim. Tak więc wchodzicie w jego ofertę i wybieracie przedmiot Cloudy Glasses. Oczywiście nie do użycia. Następnie dziękujecie dziadziusiowi za łatwe siano, to znaczy legalny i obustronny profit transakcji. Następnie idziecie tą drogą, aż dojdziecie tutaj. Generalnie nie wiem, jak to skomentować, ale interesuje nas tutaj tylko sklepikarz, który po wyglądzie można powiedzieć, że skupuje uran. Ale nieważne, bo liczy się to, że cła u niego źle się odliczają i cenę za sprzedaż takiego okularu mamy zawyżoną. Tak więc sprzedajemy wszystkie egzemplarze i powtarzamy proces do skutku, aż mamy miliony lub 350 golda, to też wystarczy. Ach, uwielbiam interesy, ty też możesz zainwestować ofertę wyświetlającą się na ekranie. Po tym wyśmienitym procesie możemy przystąpić do najtrudniejszej części tej platyny, mianowicie świątyni psa. Jest to specjalne miejsce w grze, do którego możemy wpłacić nasze ciężko zarobione pieniądze. Za największy 15 próg wpłat dostaniemy najlepszą nagrodę, a jest nią... Ale to nie najlepsze, bo uwaga, tutaj pokazuje się prawdziwa trudność tej platyny, a mianowicie pieniądze możemy wpłacać tylko pojedynczo. Tak więc czeka nas coś takiego. Zapytacie, ale po co to komu potrzebne? No to odpowiedź jest prosta, trofea. Aby je wbić, potrzebujemy osiągnąć właśnie 15 poziom świątyni psa. Po latach i miesiącach grindu, a dokładnie pół godziny, wpłacamy ostatnie monetki. Wbijamy platynowe trofeum.